Przysłowiowy szewc w dziurawych butach chodzi, o tym wiadomo już nie od dzisiaj. Także dopiero, nie wiem, po 2 tygodniach, odkąd problem się pojawił, czyli ubytki płynu w układzie kierowniczym, zabrałem się za to cudo. Oczywiście nie bierzcie tego do siebie, aczkolwiek auto bardzo lubię i bardzo jestem z niego zadowolony. Myślę, że jedno z takich bardziej niedocenianych aut, ale nie o tym. Słuchajcie, Alfa 156, 2004 rok, 1.9, ośmiozaworowa jednostka, czyli tam 115 koni generuje. I tak jak już Wam mówiłem, ubytki płynu, zaczęła rzęzić pompa, zajrzałem do zbiorniczka, pusto. No i szczerze mówiąc, to ja myślałem, po prostu cały czas byłem przekonany, że maglownica się po prostu posypała, nie? Maglownica się posypała, to wszędzie mokro, tak, już jakby się sprawa przesądziła. Byłem przygotowany, że dzisiaj podnoszę, ściągam sanki, wyciągam maglownicę, ale ku mojemu zdziwieniu okazuje się, że to będzie chyba jakaś mniej poważna usterka. Raczej skłaniam się ku temu, że gdzieś skorodował albo przetarł się przewód idący od chłodnicy właśnie tego płynu, oleju ze wspomagania. On idzie gdzieś tutaj z przodu i tam jest taka spirala pod nadkolem. Chyba tutaj. I to później idzie właśnie tymi dwoma przewodami tutaj pod zderzakiem, gdzieś tu, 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 tu. Musimy zrzucić osłonę i zobaczymy, co się stało. Słuchajcie, powodem awarii jest przetarta przewód od chłodnicy oleju, tej od wspomagania. O, widzicie, w tym miejscu opiera się filtr o przewód. Podstawa filtra tutaj. Tu prawdopodobnie jest oberwany ten uchwyt, który trzymać powinien filtr w takiej bezpiecznej odległości. O, widać nawet, wyczyściłem to przed chwilą. O, i teraz z powrotem tam tłuste się. No ale z dwojga złego nie jest to jakaś mega usterka. Spróbujemy tutaj na szybko coś wymyślić. Dlatego na szybko, że auto nie ma przeglądu. Muszę zrobić przegląd techniczny. Ok. Trzeba sprawdzić wtryski, bo któryś leje i przez to chyba kopci.
Jak mnie rower załapie, to wiadomo, znowu nie popsi nie nie?
No. Nie, no jest zacięta iglica otwarta.
Leje cały.
Przednie amortyzatory z Forda Focusa, nie Focusa, przepraszam, Mondeo MK4. Ktoś wymienił jeden. Nie był to pomysł właściciela. Kapnął się dopiero gdzieś tam, jak odebrał auto. No i słuchajcie, teraz tak, jeden mamy jeszcze oryginał, wylał się, prawy. Lewy ktoś założył nowy, ponieważ to była jakaś stłuczka, była coś tam z tym amortyzatorem mechanicznie się stało. No i po 2-3 miesiącach mamy z powrotem to samo, także wymiana amortyzatorów pojedynczo nigdy dobrze się nie kończy. Powtarzam to po raz nie wiem który, w sumie nie liczyłem ile razy to powtarzam, ale możecie sobie wy policzyć. Dobra, poduchy wszystko zakładamy, jeszcze Wam później pokażę sworzeń amortyzatora, <clears throat> jak potrafi wyglądać. Prawdopodobnie jakiś tani zamiennik i nie chodzi tu tyle o sam sworzeń, co jego osłonę. Mam tutaj sworzeń wahacza z Forda Mondeo. Sworzeń ma jakieś 3-4 miesiące. Zobaczcie, co stało się z gumą. Sam sworzeń naprawdę fajnie, to wszystko sztywne jest. Natomiast guma już całkiem zrzesiała. Na przykładzie takich rzeczy zawsze się zastanawiam, jak to jest właśnie z tą ekologią. Ja wiem, że producenci muszą zarabiać, ale z jednej strony krzyczymy, żeby oszczędzać materiały, energię, a z drugiej strony tworzymy coraz większe buble, które w sumie w chwili wyprodukowania to już się nadają tylko do śmietnika. Ach, szkoda gadać, a wydaje mi się, że będzie jeszcze gorzej z racji na kryzys, na ceny energii, materiałów, surowców. To wszystko będzie jeszcze gorzej wyglądać. Dobra, odpalony, przeżył rozrząd, nie przeskoczył, to już jest ok. I teraz spróbuję go zagrzać i przeobserwujemy, czy to czasami nie puszczają po prostu te podkładki tutaj, to byśmy wymienili chłopu od razu. Słuchajcie, dzisiaj będąc na diagnostyce z moim autem, z Alfą, Tak chwilę gadaliśmy ze znajomym diagnostą. W sumie skłoniło nas do tego właśnie badanie amortyzatorów. Przednie amortyzatory, wyobraźcie sobie, oryginalne. Nie wiem, co tam Fiat zakładał na pierwszy montaż. Sprawności chyba 58 i 62%. Tylne gdzieś dwuletnie Monroe'y bodajże po 38%. No, także ja wiem, że Ameryki nie odkryję, ale jakie byśmy te części też nie założyli, to aftermarketowe części nigdy nie będą takie, jak są używane na pierwszy montaż. Taka jest moja teoria, pomimo że często będzie ten sam producent, tak, czyli jakieś tulejki, które robi firma X i tej samej na pierwszy montaż i tuleje na firmy X na już takie aftermarketowe, nigdy nie będą tej samej jakości co oryginał. Taka jest moja teoria, zresztą nie tylko moja. O, widzicie? Już wiem, puszcza uszczelka. Dobra, to o, gdzie ty, Damian, pokazujesz? Tutaj. Już się na rancie poci, także powinienem mieć aluminiowe uszczelki, damy. Myślę, że nie będzie się to gryzło i będzie szczelne. Nie będzie chłopu kapać na alternator. Jesteśmy na ostatniej prostej. Ostatnia rzecz, jaka nam została tutaj w tej Skodziance, to ogarnąć poduszkę powietrzną. Kod błędu. Czujnik zderzeniowy bocznej poduszki. Strona kierowcy. Czujnik zderzeniowy mamy w lewych drzwiach. Najpierwsze co zaglądamy do wiązki tutaj. No i słuchajcie, znalazł się winowajca. Mamy urwany przewód od czujnika zderzeniowego bocznej poduszki. Tutaj widać, że coś już było naprawiane. Te kable, one jak już zaczną pękać, to pękają później nagminnie. Robi się sztywna ta izolacja i one po prostu zaczynają, ten tutaj widzicie, też już jest pęknięty. No i naprawa tego w formie takiej, że tu zlutujemy do czoła, to też jest no na jakiś czas tylko, bo to się przestaje, no jakakolwiek izolacja, nawet termokurcz, to powoduje, że to jest bardziej, a czy mniej podatne na zginanie i gnie się w drugim miejscu i tak pęknie, i tak pęknie. Trzeba by to po prostu wyciąć kawałek tego przewodu cały, świeży założyć, albo po prostu najzwyczajniej wiązkę drzwi, bo to wszystko jest popękane. Tutaj chyba kan jest skręcony i to wszystko jest po prostu tutaj No już widać, że zaczyna to pękać. Nie? Witajcie, dzień dobry, sobota rano i od wczoraj w zasadzie przyszykowany byłem na wymianę rozrusznika Renault Scenic z motorkiem 1.9 DCI. Zresztą tu macie na rozruszniku karteluszkę. Klient dostarczył taki rozrusznik, ponieważ widać auto jakie jest. Zresztą nie dyskutujemy o tym, to już jest inna kwestia. Tak to miało być robione. Tak klient zażyczył sobie, więc tak to chciałem zrobić. Natomiast po takich pierwszych oględzinach to raczej wydaje mi się, że będziemy wymieniać nie rozrusznik, tylko po prostu najzwyczajniej akumulator. Pokażę Wam dlaczego później. Mamy akumulator z renówki już wyciągnięty. Mam nadzieję, że będziecie cokolwiek widzieć. <clears throat> Tutaj w tle, <clears throat> przepraszam, dynda nam kabel od mikrofonu. Mam nadzieję, że dźwięk też ok. <clears throat> Słuchajcie, takie proste urządzenie, amperomierz z woltomierzem i dwoma opornicami, stara szkoła. Sprawdzimy sobie najpierw prąd spoczynkowy. Bez obciążenia muszę zobaczyć, czy nie przykręcone opornice. 12,34. Akumulator był ładowany, także nie jest to wina rozładowania. 150 A obciążenia zadajemy mu i zobaczcie sobie, co się dzieje. Mamy poniżej 8 V spadek, także szrot. Zakładamy nowy akumulator i będzie auto palić. Mam tutaj przed sobą, kochani, cylinder podnośnika z ciągnika rolniczego Ursus C330, popularny ciapek. Wraz z tłokiem będziemy dzisiaj robić taką modernizację, a polegać będzie ona na tym, już Wam pokazuję, że do tłoka takiego, który ma tylko metalowe pierścienie, dołożymy jeszcze uszczelniacze takie gumowe, których konstrukcja właśnie pozwala na wykorzystanie ciśnienia oleju, które występuje w tym siłowniku, aby je jeszcze bardziej uszczelnić, dociskać. One mają taką właśnie konstrukcję, że ciśnienie oleju ich rozszerza i bardziej do ścianki cylindra je jeszcze jakby dopycha. Cylinder i tłok są z odzysku, to nie są nowe rzeczy. Właściciel założył nowy zestaw i jest dużo gorzej niż było na starym.
Jak ktoś siedzi w częściach rolniczych, to wie dlaczego. Po prostu żadne wymiary, żadne pasowania, żadne normy już chyba nie obowiązują nigdzie. To jest wszystko wolna amerykanka, takie jest moje zdanie. Na zasadzie, że są dwa uda, albo się uda, albo się nie uda. Dobra, ale do tematu wracając, zaraz na tokarkę pomierzymy. Robiłem to kiedyś, jak jeszcze się tym zajmowałem częściej i wiem, że się to sprawdzało. Oczywiście ten podnośnik nigdy nie był jakimś tam, powiedzmy sobie, królem udźwigu i jakiś taki bardzo szczelny. On zawsze miał tendencję do puszczania, zwłaszcza przy ciężkich sprzętach rolniczych, więc tutaj też nie ma się co spodziewać, że zrobimy nagle z tego jakąś nie wiadomo jaką rzecz, że to już nigdy nie opuści. Natomiast wiem, bo robiłem to niejednokrotnie, że no jest dużo sprawniejszy i po prostu problemy z tym opuszczaniem są tak jakby mniej uciążliwe. No i co? Mierzę, idę na tokarkę, wytnę po prostu tutaj dwa dodatkowe kanały. Tu jest tyle mięsa, uwierzcie mi, zwłaszcza tutaj w tej części przy tych pierścieniach metalowych, że to nic tutaj nie pęknie, nic tutaj się nie urwie. A jeszcze Wam z ciekawostek powiem, że taki zestaw można kupić oczywiście już ze zmodyfikowanym tłokiem. To jest do Ursusa C335 bodajże, tam były inne podnośniki i już to miały jakby fabrycznie. Stąd też mam te uszczelnienia właśnie od Ursusa C335. No i tyle z ciekawostek, ale tak jak mówię, właściciel przywiózł mi stary tłok, stary ten cylinder. Cylinder został delikatnie przehonowany, żeby tam usunąć wszelkie jakby ostre krawędzie, żeby później ten gumowy uszczelniacz się nie uszkodził szybko. No i co? Jedziemy z tematem. Dobra, mamy nasz zmodyfikowany tłok. Teraz zostało naciągnąć, założyć te uszczelniacze. Tak dla bezpieczeństwa i własnego komfortu i wygody troszkę je podgrzać, żeby były miękkie, bo one naprawdę są dość takie, żeby wiecie, nie pękł, albo się jakoś nie ukruszył, albo coś się z nim nie stało. No i zakładamy i ma działać. My pierścienie mamy już pozakładane. Trzeba oczywiście zwrócić uwagę, w jakim kierunku je zakładacie. Często się spotykałem w tych podnośnikach, czy tutaj, czy w Ursusie C360, że czasami majstry pozakładały odwrotnie te pierścienie i one w zasadzie żadnej funkcji nie spełniały. Po prostu tutaj ta warga pod ciśnieniem oleju ma się rozszerzać i dociskać. Teraz damy im troszkę odpocząć, bo one były, wiecie, troszkę naciągnięte. Niech się obkurczą. No i wciśniemy do końca, chociaż chyba tylko na próbę, ponieważ życzenie klienta dość dziwne, że on chce zobaczyć, jak to jest zrobione i żeby tłok był w takiej pozycji niewciśniętej. Tak mam mu to oddać.
Jeszcze przy sobocie dzisiaj mamy takiego małego bandytę. Mamy w nim do wymiany pasek osprzętu. Problem też był z przegrzewającym się delikatnie, co prawda, ale gdzieś tam ta temperatura już oscylowała na granicy silnikiem. A wszystko zaczęło się po tym, jak sobie właściciel umył chłodnicę i myjką wysokociśnieniową i pozagniatały się lamelki. Na szczęście udało się chłodnicę odratować, to wszystko jakoś tam poprostować, udrożnić. No ale mamy tutaj pasek klinowy, który już jest napięty do końca. Pomimo to jest luźny, napinacza brak, a widzicie wirnik nie byle jaki, więc to obciążenie jest duże. Wymienimy pasek.